<laughs> Witam moi drodzy, z tej strony Tomasz. Dzisiaj taka mała ciekawostka. Jak wiecie, od pewnego czasu chodzę na tę siłownię UFC. I na tej siłowni, poza samą siłownią, jest masa innych ciekawych rzeczy. Jest masa klas, jak yoga, walki MMA, jiu-jitsu, kickboxing i tak dalej. I jest ciekawy sposób, w jaki się na te klasy rejestruje, aby móc z nich skorzystać. Jest to robione drogą online, poprzez ich specjalną stronę. I taka ciekawostka mała, chciałem po prostu Wam pokazać, jak to wygląda. Ok, zapraszam do oglądania, hej.
Ok, wchodzimy sobie na tą stronę UFC Gym dla memberów. Zalogujemy się teraz. Ok, tu jest mój profil. Tu się mogę wylogować. A tu jest to, co nas interesuje, czyli nasze klasy. Ok, na początku zmienię sobie to na kalendarz tygodniowy, ponieważ łatwiej mi to jest czytać. Mamy tu poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Tu są godziny od 12 rano do 3 po południu. To sobie jeszcze można przewijać. Pierwsze co wybieramy, to wybieramy klub. Jest kilka tych klubów. Z Coronie, Torrance, Concord, Long Island, Los Angeles, Corporate, Hawaii. Nas interesuje Corona. Ok, mamy te wszystkie klasy. Każdego dnia tyle tych klas tutaj jest. Można sobie ułatwić przeszukiwanie tych klas według instruktora, który nas interesuje, według pomieszczenia, w którym to jest robione, według typu klasy, czy to jest cardio, czy to jest martial arts, czy jakieś tam inne cuda. Albo department, to jest dla dzieci. Dla dzieci jest troszkę tutaj tych zajęć, jak widzimy. Następnie są zajęcia z treningów policyjnych. Tutaj jeszcze nie ma nic. To Wam pokażę pierwsze, bo tutaj nic nie ma. Ale przypuszczam, że wkrótce coś dodadzą, ponieważ ta opcja tutaj jest. Fitness to jest ta opcja podstawowa, którą każdy ma.
I troszkę tych klas tutaj jest. Na te klasy może każdy chodzić. A tu jest opcja dla tych, którzy mają zaawansowany membership. Tu są już głównie te klasy bardziej zaawansowane, przykładowo TRX, jest box, jest brazylijskie jakieś Gio, DUT, każdego dnia jest. Tu jest poziom drugi brazylijskiego Jiu-Jitsu, tutaj jest Fight Fit, to jest taka główna klasa cardio. Tu jest pierwszy poziom brazylijskiego Jiu-Jitsu. A tu można sobie zobaczyć wszystkie klasy, które w danym dniu jest. Zobaczcie, ile tych klas tutaj jest. To są pomieszane klasy fitness oraz dla tych użytkowników, którzy mają tę droższą opcję. Widzimy, że pierwsze zajęcia zaczynają się każdego dnia już o godzinie 5 rano. To jest Cycle. No i jak sobie najdziemy na którąś klasę, to jest opis tej klasy. Widzimy, że ona rozpoczyna się o godzinie 5 rano, trwa do 6 rano. Jest to w departamencie fitness, jest to typ klasy cardio, czyli tutaj nie ma jakiegoś dźwigania ciężarów, tylko to jest głównie wysiłek cardio. Instruktorem jest jakiś Heather, to jest w pokoju Endurance 1003 i tak dalej, i tak dalej. Przykładowo boxing. Widzimy, że jest o 6 rano do 6:50. To jest 2 kwiecień, to było wczoraj. Jest to typ Martial Arts, jest to w pokoju 1003, instruktorem jest jakiś tam David. Klasy, które mnie tutaj interesują. Bardzo ciekawe jest TRX, no to już jestem już zapisany. Ok, aby żeby na którąś z tych klas tutaj sobie móc iść, trzeba się na nie zapisać. Przykładowo interesuje nas w piątek, dajmy na to boxing. Klikamy sobie na ten boxing. No i jest to piątek, w piątek kwiecień o 9 rano do 9:50. 25 slotów jest otwartych. Można się rejestrować. No i jest to opis tej klasy. Klikamy tutaj, żeby się rejestrować. Tu są warunki rejestrowania się. Informują nas głównie o tym, że jeżeli zapiszemy się, a się nie pójdziemy na tą klasę, a się nie wyrejestrujemy, to zapłacimy 2 dolary. Czyli godzimy się na to.
I w tym momencie jesteśmy już zarejestrowani na tą klasę. Przybiera to kolor taki zielonkawy, czyli umieszczamy. Jak żeśmy stwierdzili, że nie chcemy na tą klasę iść, wchodzimy jeszcze raz i możemy się odrejestrować. I już jesteśmy odrejestrowani. Więc tak to wygląda. Jak widzicie, sporo tego tutaj jest. Poza zwykłą siłownią, gdzie można biegać, ćwiczyć i tak dalej. Jest masę różnych klas, z których można skorzystać, które poprawią naszą kondycję, naszą sprawność. Super sprawa. Ok. Życzę miłego dnia. Hej.